Słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie nieco inny niż te, do których przywykliście na tym kanale. Bo zamiast standardowej analizy rynków, surowców czy gospodarki, postanowiłem uchylić rąbka tajemnicy i pokazać Wam coś znacznie bardziej osobistego. Tak dokładnie. Mój prywatny portfel inwestycyjny, a właściwie kilka największych pozycji. Jako że na YouTubie nie jest to zbytnio powszechna praktyka, by dzielić się prywatnymi inwestycjami, a ja uważam, że skoro i tak dzielę się z Wami całą tą wiedzą i moją filozofią i podejściem do inwestowania, to cóż mi szkodzi, żeby pokazać Wam największe pozycje w portfelu. Bo możecie sobie równie dobrze zadawać pytania typu: ej, skoro analizujesz tyle spółek, to w co ty właściwie sam inwestujesz? Gdzie lokujesz swoje pieniądze? No i tak naprawdę część filozofii inwestowania, mojego podejścia już Wam zdradziłem poprzez prowadzenie portfela publicznego. Ale jak się domyślacie i pewnie dobrze wiecie, to co portfel publiczny pokazują y, youtuberzy, no to nie zawsze pokrywa się z, dokładnie z tym, jak oni sami inwestują w portfelu prywatnym. No i dzisiaj będzie w końcu okazja, żeby się tym podzielić. Nie będę jednak robił tu wielkiego show na zasadzie patrzcie, ile zarobiłem, jakim jestem guru inwestowania, bo takiej narracji po prostu nie znoszę. Chcę Wam raczej pokazać, jak wygląda mój portfel, gdzie obecnie mam ulokowane moje środki, jakie są moje największe pozycje i co najważniejsze, dlaczego akurat te spółki wybrałem. Bo uważam, że o inwestowaniu sam wybór akcji to tylko połowa historii, a druga połowa to umiejętność wytłumaczenia sobie samemu, dlaczego akurat właśnie to. Oczywiście muszę też dodać, że standardowe zastrzeżenie, że to, co zobaczycie w tym filmie, nie jest żadną poradą inwestycyjną. Każdy z nas ma inną sytuację finansową, inne cele, inną tolerancję ryzyka i to, że ja stawiam na określone spółki, wcale nie oznacza, że ktoś inny też powinien. Ale pomyślałem, że fajnie będzie pokazać Wam w praktyce, jak to wygląda. Bez ściemy i bez żadnego upiększania rzeczywistości. Możecie też pewnie zapytać, skąd się wziął taki tytuł odcinka. No to od razu wyjaśniam, że chodzi o trzydzieści tysięcy, które wrzuciłem jako pierwszą większą kwotę na giełdę, gdy zaczynałem. I to jest taka kwota, która jest dla mnie sentymentalna i utkwiła mi w pamięci. I do spółki, które zakupiłem za te pierwsze pieniądze, do tej pory jeszcze mam w portfelu niektóre. To zanim przejdziemy dalej, to jeszcze przypominam o zostawieniu suba i lajka, jeśli film Wam się oczywiście spodoba, a także o możliwości wspierania kanału poprzez link w opisie lub ewentualnie na kanale. Do niczego nie namawiam, ale jeśli ktoś miałby ochotę, to będzie mi bardzo miło. A teraz już przechodzimy do zawartości mojego prywatnego portfela. Nie ma co ukrywać, pierwsza i zdecydowanie największa pozycja w moim portfelu to aktualnie Nvidia. I powiem szczerze, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku naprawdę trudno przejść obok tej spółki obojętnie. To nie jest już firma, którą kojarzy się wyłącznie z kartami graficznymi dla graczy, choć wciąż oczywiście gaming pozostaje ważną częścią ich działalności. Dzisiaj Nvidia to w praktyce synonim sztucznej inteligencji, a ich układy G P U to serce i płuca całej tej technologicznej rewolucji. Każdy duży gracz technologiczny, od Microsoftu, Mety, Amazona aż po Google'a, kupuje od Nvidii setki tysięcy chipów, żeby trenować swoje gigantyczne modele sztucznej inteligencji.
Bez Nvidii ta cała zabawa z czatem G P T, Midjourney czy Copilotem po prostu nie miałaby miejsca. To właśnie ich procesory są w stanie przerzucać miliardy parametrów i obliczeń naraz, a żaden inny producent póki co nie jest w stanie zaoferować takiego połączenia mocy, optymalizacji i ekosystemu. I właśnie ten ekosystem to moim zdaniem kluczowy argument. Nvidia nie zatrzymała się na sprzedaży samego hardware'u, oni stworzyli CUDA, specjalne oprogramowanie i narzędzia dla deweloperów, które sprawiają, że cała branża A I jest trochę uwiązana do ich platformy. To trochę tak, jakby dawno temu Microsoft z Windowsem zdominował rynek komputerów osobistych, teraz Nvidia próbuje zrobić coś podobnego w świecie sztucznej inteligencji i trzeba przyznać, że idzie im to całkiem nieźle. Do tego dochodzą produkty nowej generacji, takie jak Grace Hopper, czyli potężne procesory hybrydowe, które łączą moc obliczeniową C P U i G P U w jednym, co jeszcze bardziej zwiększa wydajność centrów danych. I właśnie centra danych to kolejna noga wzrostu Nvidii. Wszyscy od Amazona przez Google aż po Teslę potrzebują coraz większej mocy obliczeniowej, a Nvidia jest na samym czubku tego łańcucha. Oczywiście muszę też być szczery, spółka jest na topie. Wyceny idą w kosmos, wielu analityków już bije na alarm, że to klasyczny przykład bańki. No ja się osobiście z tym nie zgadzam. Wyceny co prawda są wysokie, ale fundamenty jak najbardziej uzasadniają w przypadku Nvidii wysoką, wysoką wycenę. Do tego patrząc na to długoterminowo, trudno mi znaleźć drugą firmę, która tak dobrze pozycjonuje się na bycie fundamentem całej nowej epoki technologicznej. Dlatego właśnie Nvidia to moja największa pozycja. Dla mnie to nie jest już zwykła spółka giełdowa, tylko coś w rodzaju paliwa przyszłości. Tak jak kiedyś ropa była podstawą przemysłu, tak dziś układy Nvidii są podstawą cyfrowej gospodarki. I tak, jest to ryzykowne, to jest wszystko zmienne, ale uważam, że w długim terminie potencjał tutaj zdecydowanie przewyższa ryzyko. Drugą największą pozycją w moim portfelu jest Google, a właściwie Alphabet. I powiem szczerze, w przypadku tej spółki naprawdę trudno znaleźć osobę, która nie ma z nią styczności na co dzień. Pomyślcie tylko, wstajecie rano i pierwsze co robicie, to sięgacie po telefon z Androidem, który działa dzięki systemowi od Google. W ciągu dnia odpalacie Gmaila, sprawdzacie trasę w mapach Google, oglądacie filmiki na YouTubie albo szukacie odpowiedzi w wyszukiwarce Chrome. To wszystko brzmi banalnie, ale pokazuje jedną fundamentalną rzecz. Google jest tak głęboko zakorzeniony w naszym codziennym życiu, że nie da się od niego uciec. Jednak Alphabet to nie tylko reklamy YouTube, choć to właśnie one przez lata stanowiły fundament przychodów. Dzisiaj firma coraz mocniej inwestuje w przyszłość i to w dwóch kluczowych obszarach. Pierwszy to oczywiście sztuczna inteligencja. Google ma swój model Gemini, który ma być odpowiedzią na ChatGPT od OpenAI. I chociaż konkurencja jest ogromna, to przewaga Google polega na dostępie do niewyobrażalnej ilości danych i integracji A I z usługami, których już dziś używają miliardy ludzi. Wyobraźcie sobie wyszukiwarkę Gmaila czy YouTube wzbogaconego o A I. To nie są eksperymenty, to może być realna rewolucja w sposobie, jakim korzystamy z internetu. Drugi filar Alphabetu to Google Cloud, czyli usługi chmurowe.
W tym segmencie Google może nie jest liderem, bo wciąż ustępuje Amazonowi i Microsoftowi, ale rośnie szybciej niż rywale. To jest ogromny rynek, bo miliardy dolarów są wydawane przez firmy na infrastrukturę, sztuczną inteligencję, big data i Google coraz skuteczniej przyciąga klientów. I właśnie dlatego Google w moim portfelu pełni trochę inną rolę niż Nvidia. O ile Nvidia to taka dzika karta i symbol wzrostu, o tyle Google jest dla mnie taką stabilną nogą portfela. Firmą, która ma gigantyczne przychody, jest rentowna, trzyma w kasie dziesiątki miliardów dolarów i ma świetny bilans. To nie jest spółka, która z dnia na dzień wystrzeli o kilkaset procent, ale to jest filtr bezpieczeństwa, dzięki któremu wiem, że mój portfel nie opiera się tylko na jednej historii wzrostu, ale ma solidny fundament. Trzecią spółką, którą posiadam, i jest to trzecia pozycja wielkościowo w moim portfelu, jest Amazon. I tutaj muszę przyznać, że moja decyzja nie wynikała tylko z tego, że każdy zna tę firmę z zakupów online, bo owszem, Amazon to król e-commerce, firma, która całkowicie zdominowała rynek amerykański i coraz mocniej rozpycha się w Europie, ale prawdziwa potęga Amazona kryje się gdzie indziej. Mówię oczywiście o A W S, Amazon Web Services. To największy na świecie dostawca usług chmurowych, który nie tylko zarabia gigantyczne pieniądze, ale wręcz finansuje inne części biznesu Amazona. E-commerce jest trudny, marże są niskie, logistyka kosztuje krocie, ale A W S to prawdziwa maszynka do robienia pieniędzy. A co najlepsze, to właśnie chmura jest dziś sercem rozwoju technologii, w tym sztucznej inteligencji, gdyż każdy model językowy, każda firma, która chce skalować swoje usługi A I, musi mieć ogromną moc obliczeniową i bardzo często kupuje ją właśnie od Amazona. Ale na tym się nie kończy. Amazon to także innowacje w logistyce, roboty w magazynach, automatyzacja procesów, własna sieć dostaw, która w wielu miejscach działa szybciej niż tradycyjne firmy kurierskie. To także nowe kierunki, bo firma wchodzi w rynek zdrowia, rozwija inteligentne urządzenia domowe jak Alexa, eksperymentuje z handlem stacjonarnym i wieloma projektami, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak eksperymenty, ale w długim terminie mogą zmienić kolejne branże. Dla mnie Amazon to idealny miks. Z jednej strony stabilność ogromnego biznesu e-commerce, który generuje przychody i daje skalę, a z drugiej strony ogromny potencjał wzrostu dzięki A W S i nowym projektom. To spółka, która w moim portfelu pełni rolę takiego mostu. Łączy teraźniejszość z przyszłością, bo kupując Amazona inwestuję nie tylko w zakupy online, ale też chmurę, A I i innowacje, które będą definiować kolejne lata. No dobrze, skoro już opowiedziałem Wam o każdej z tych firm osobno, to czas na krótkie podsumowanie. Nvidia, Google i Amazon, te trzy spółki łącznie stanowią mniej więcej sześćdziesiąt procent mojego całego portfela prywatnego. I ktoś mógłby od razu zapytać, czy to nie jest za duża koncentracja? Czy to nie jest zbyt duże ryzyko, żeby tyle pieniędzy ulokować tylko w trzech firmach? Te pytania są jak najbardziej zasadne, bo przecież w inwestowaniu zawsze powtarza się mantrę o dywersyfikacji, rozkładaniu jajek do wielu koszyków i unikaniu zbyt dużego skupienia kapitału w jednym miejscu.
Ale ja patrzę na to trochę inaczej. Dla mnie te trzy spółki nie są przypadkowymi wyborami, tylko strategicznymi filarami portfela, które wzajemnie się uzupełniają. Nvidia daje mi ekspozycję na absolutnie najgorętszy trend technologiczny ostatnich lat, czyli sztuczną inteligencję. Google zapewnia stabilność, gigantyczne przepływy pieniężne i dostęp do usług, bez których trudno wyobrazić sobie codzienne życie. Amazon natomiast łączy w sobie skalę globalnego e-commerce z potężnym biznesem w chmurze, czyli A W S, który jest kręgosłupem cyfrowej transformacji na całym świecie. Co ważne, te trzy spółki to nie tylko teraźniejszość, ale przede wszystkim przyszłość. I dlatego, mimo że mój portfel na nich oparty już dziś jest na sporym plusie, to nie mam zamiaru się zatrzymywać, wręcz przeciwnie. Cały czas systematycznie dokupuję akcje, bo widzę ogromny potencjał na kolejne lata. W moim podejściu nie chodzi o to, żeby złapać chwilową górkę i szybko spieniężyć, tylko o budowanie pozycji w firmach, które w mojej ocenie mogą być filarami światowej gospodarki jeszcze przez dekady. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że rynek bywa nieprzewidywalny, że mogą być spadki, korekty, okresy stagnacji, ale dla mnie inwestowanie to maraton, a nie sprint. I właśnie dlatego zamiast nerwowo oglądać wykresy dzień po dniu, wolę patrzeć w przyszłość i konsekwentnie wzmacniać swoje udziały w spółkach, w których, w które naprawdę wierzę. Jestem jeszcze dodatkowo młody, więc mogę pozwolić sobie na nieco większe ryzyko. Mam przed sobą długi horyzont inwestycyjny, a to daje czas na przeczekanie spadków i wykorzystanie okazji, które pojawią się po drodze. I mam nadzieję, że właśnie tak będę konsekwentnie prowadził ten portfel. Na dzisiaj to będzie tyle. Pokazałem Wam w dzisiejszym odcinku moje trzy największe pozycje w portfelu prywatnym i myślę, że nie jest to raczej często spotykana praktyka na polskim YouTubie, więc jeśli to doceniacie, to zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. Będzie mi bardzo miło i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć.